Prorok Micheasz wskazuje na miejsce narodzin Pana Jezusa. I tu macie widok Betlejem. W tym miejscu na świat przychodzi Pan Jezus. No i mamy najsłynniejsze zdanie proroka Izajasza: albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany.
Ale proszę księdza, bo ja nie widzę tej prezentacji.
I mamy dany. Właśnie, albowiem nam się dziecię narodziło, syn został nam dany. I teraz, moi kochani, Pan Jezus według tradycji przychodzi na świat w betlejemskiej szopie. Niektórzy mówią, że jest to też grota. Więc śpiewamy w kolędach, że Panu Jezusowi było zimno i zwierzęta swoją parą ogrzewały Pana Jezusa, którego Maryja włożyła do żłóbka, gdzie było siano, i owinęła go w pieluszki. No i tutaj macie szopkę betlejemską, ale też mówią, że Pan Jezus przyszedł na świat w grocie. Więc również tutaj mamy prezentację groty. Tutaj mamy Betlejem. To jest miejsce, gdzie teraz świętujemy Boże Narodzenie. To właśnie w tym miejscu w Betlejem, według tradycji, był ułożony żłóbek i w tym miejscu przyszedł na świat Pan Jezus. Wpierw Pana Jezusa odwiedzili pasterze. Oni, kiedy paśli owce, zobaczyli rzeszę aniołów, którzy zaczęli śpiewać hymn chwała na wysokości Bogu. I to aniołowie mówią Panu Jezusowi, aby udali się do Betlejem, na, do szopy, gdzie zobaczą Maryję, Józefa i dzieciątko owinięte w pieluszki i złożone w żłobie. Więc pierw do Pana Jezusa przywędrowują pasterze. Potem, moi drodzy, przychodzą trzej królowie. Kacper, Melchior i Baltazar, i oni składają dary. Złoto, kadzidło i mirrę. Złoto symbol władzy królewskiej, kadzidło symbol bóstwa i mirra zapowiedź męki. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia mamy taką bogatą tradycję. Mamy symbole, zwyczaje bożonarodzeniowe, które wykonujemy w trakcie tego okresu Bożego Narodzenia. Pierwszym takim zwyczajem jest ubieranie choinki. Według tradycji taka choinka powinna być ubierana we Wigilię rano. Kobiety zajmują się przygotowywaniem Wigilii, dzieci, mężczyźni powinni ubierać w tym czasie choinkę.
Potem wieczorem zasiadamy wspólnie do wieczerzy wigilijnej. Tradycja chrześcijańska Wigilii mówi nam o tym, że kończy się okres oczekiwania i wtedy, moi drodzy, wspólnie z rodziną, z najbliższymi zasiadamy do wspólnej wieczerzy, tak zwanej wieczerzy wigilijnej. Według tradycji w dzień Wigilii, czyli w najbliższy czwartek, również obowiązuje post, dzięki czemu właśnie potem możemy, jak to mówią, zjeść większą ilość potraw, bo tych potraw będzie naprawdę dużo. Wieczerzę wigilijną tradycyjnie rozpoczynamy od pierwszej gwiazdki. Zawsze to dzieci wypatrują pierwszej gwiazdki, która pojawia się na niebie. I ta pierwsza gwiazdka ma symbolizować gwiazdę betlejemską. Tą gwiazdę, która pojawiła się nad stajenką w miejscu, gdzie narodził się Jezus, a później przyprowadziła trzech króli do stajenki. I kiedy pierwsza gwiazdka betlejemska zaświeci na niebie, wtedy rodzina gromadzi się przy wigilijnym stole. Ale zanim będzie wieczerza wigilijna, to mamy modlitwę. Przed posiłkiem zawsze powinniśmy się modlić i ta wieczerza wigilijna powinna rozpocząć się od modlitwy Ojcze Nasz, od modlitwy Zdrowaś Mario, a później najstarszy członek rodziny, czy to dziadek, czy tata, powinien odczytać fragment Ewangelii według świętego Łukasza, który mówi o narodzinach Jezusa. Potem, kiedy pomodlimy się, kiedy odczytamy fragment Ewangelii, mamy moment łamania się opłatkiem. Każdy z nas bierze do ręki biały chleb i składa sobie życzenia. Życzymy sobie zdrowia, Bożego błogosławieństwa, wszystkiego co najlepsze w tym czasie oraz w nowym roku. I potem przełamujemy się tym białym chlebem, tak podzielenia się nawet ostatnim kawałkiem chleba. I to przełamanie się opłatkiem ma symbolizować tą naszą szczerość w składaniu sobie życzeń. Rodzice dzieciom, dzieci rodzicom, wszystkim najbliższym życzą sobie wszystkiego dobrego. Kiedy już się pomodlimy, połamiemy się opłatkiem, to wtedy zasiadamy do wieczerzy wigilijnej. Według tradycji y, mamy dwanaście potraw. Tylu było apostołów i każdy z nas powinien choć skosztować tych dwunastu potraw, bo według tradycji y, każdy, kto spożyje dwanaście posiłków, w następnym roku będzie mógł się cieszyć Bożym błogosławieństwem. Oczywiście na stole króluje karp, ale mamy też barszcz czerwony, barszcz z uszkami, mamy pierogi, mamy różne kapustki.
Proszę pana, proszę pana, pana, tamto, to Coś przerwało.
Kompoty z suszem, kutie, kluski z makiem, kasze z suszonymi śliwkami. Tak więc dwanaście potraw powinno znaleźć się na stole wigilijnym. Na stole wigilijnym albo pod choinką powinno według tradycji znaleźć się sianko. Sianko oczywiście ma symbolizować żłób, w którym został położony Pan Jezus zaraz po narodzinach. To sianko jest symbolem tego miejsca narodzin Pana Jezusa. Często sianko też się umieszcza pod obrusem na stole wigilijnym lub po prostu pod choinką na talerzyku, tak jak macie tutaj przedstawione na rysunku. Kolejną taką tradycją jest puste miejsce przy stole. Zawsze powinno to miejsce puste być i to miejsce czeka na człowieka, na osobę, która w tym czasie wigilijnym, tej wieczerzy wigilijnej jest sama, e, która nie ma bliskiej rodziny, e, która e, nie ma gdzie się podziać w tę świętą noc. Dlatego to miejsce powinno być takim wyrazem gotowości otwarcia się na drugiego człowieka, na tego, kto jest samotny, kto jest potrzebujący. Ale też to puste miejsce przy stole ma wyrażać pamięć o tych osobach, które odeszły od nas, które zmarły. Bo często rok wcześniej były, a teraz już ich nie ma. I to miejsce ma przywoływać ich pamięć, ich osobę, że ktoś był między nami, a teraz już go nie ma. No i po kolacji wigilijnej przychodzi taki czas najwłaściwszy dla, i radosny dla dzieci. To jest czas rozpakowywania prezentów i czas śpiewania kolęd. Dzieci otrzymują prezenty na tak zwaną gwiazdkę. Te prezenty oczywiście znajdują się pod choinką i po zjedzonej wigilii śpiewa się kolędy i rozpakowywuje się prezenty. Później o północy w kościele mamy taką najważniejszą mszę świętą zwaną pasterką. Pasterka ma swoją nazwę z tego, że pierw do Pana Jezusa Nowonarodzonego przybyli pasterze. I oni przybyli w nocy, o północy, aby witać Pana Jezusa. I o północy w kościele organizowana jest tak zwana pasterka. Pasterka, kiedy kapłan wnosi Pana Jezusa figurkę i kładzie ją w żłóbku, w stajence, w szopce. I tutaj macie właśnie tą stajenkę, gdzie kapłan wkłada do żłóbka Pana Jezusa. Tu akurat taka stajenka jest przed ołtarzem w kościele, w świątyni. Jasełka. Z okazji świąt Bożego Narodzenia organizowane są jasełka. Pierwsze jasełka zorganizował tak zwany święty Franciszek z Asyżu. Było to w trzynastym wieku we Włoszech, w Grecji.
I tu macie zdjęcia jasełek, które zawsze były organizowane w szkole naszej czy w innych miejscach, gdzie przedstawiano widowisko związane z narodzinami Pana Jezusa. Kolejna piękna tradycja, zwyczaj to kolędowanie. Dzieci, młodzież od domu do domu chodzili, śpiewali kolędy, wychwalając narodziny Pana Jezusa. Za to otrzymywali drobne datki. No i mamy bardzo piękny zwyczaj, szopek bożonarodzeniowy. W naszym domu, w kościele pojawiają się szopki, które mają przedstawiać miejsce narodzin Pana Jezusa. I tutaj macie przykład takich szopek betlejemskich. Niektóre bardziej rozbudowane, niektóre mniej, ukazujące miejsce i całą nawet miejscowość Betlejem, gdzie narodził się Pan Jezus. Tutaj taka szopka domowa, też umieszczona w takim miejscu na kominku czy pod choinką. Tutaj mamy szopkę w kościele. Tak jest. Taką szopkę. No i najsłynniejsza szopka, która znajduje się niedaleko naszej miejscowości, to jest szopka.
Kalwarii.
Widzę, że tutaj
Kalwarii. Widziałam.
tak jest, tu jest szopka kalwaryjska, dobrze wam znana, rozpoznaliście, więc kto był, to, to widział, kto jeszcze nie był, no to też zapraszam. Przedstawiająca właśnie taką bogatą scenerię Betlejem. Mamy tutaj postacie, które wykonują jakieś czynności. Mamy tutaj na przykład o, no, robi beczki bednarz, ktoś robi mąkę, miele. Jest bardzo, bardzo taka bogata szopka, dużo się tam dzieje, można zobaczyć rzeczywiście wiele rzeczy. Tutaj mamy rybaka, który łowi ryby. To wszystko znajduje się w tej szopce, która jest w Kalwarii Zebrzydowskiej. Tutaj też taka sceneria troszeczkę inna, z drugiej strony, również przedstawiająca szopkę Bożonarodzeniową. Moi kochani, tak pokrótce wygląda tradycja bożonarodzeniowa związana z czasem, kiedy świętujemy to wydarzenie, kiedy Chrystus przyszedł na ziemię. I z racji tej uroczystości wszyscy też składamy sobie życzenia. Więc ja też w imieniu swoim, w imieniu dyrekcji